Ja kocham Cię.
W tą niedzielę, piętnastego września, chcemy, pomimo brzydkiej pogody, spotkać się tutaj na Chopina pięćdziesiąt pięć o godzinie siedemnastej i mieć wspólny czas uwielbienia naszego Boga.
Twoja łaska nie zawodzi. Od zawsze Ty trzymasz mnie w dłoniach swych.
Będziemy śpiewać, że On jest dobry, że jest wierny, że jest wszechmogący i że zawsze jest obok nas, więc bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich, żebyśmy mogli spotkać się tutaj razem i w radości uwielbiać naszego Boga.
Od momentu, gdy się budzę, aż znów położę się, to śpiewać chcę, o jak dobry jest Bóg.
Zapraszamy, bądźcie z nami.
Ty od zawsze byłeś wierny, Ty od zawsze byłeś dobry, tak. I póki starczy mi oddechu, to śpiewać chcę, o jak dobry jest Bóg.